Tempo pracy było szaleńcze i nie miałem najmniejszej szansy na oddech. Kaczorek kilka razy odezwał się na radiu, przez co wuja musiał go naprawdę ostro opierd... Wszyscy byli zniecierpliwieni i wkurwieni. Nieświadomy panującej od samego rana nerwówki, na radio odezwał się człowiek ze wschodnim akcentem. Johnny, ja za budynkiem stoję. Przestawimy o kilka metrów kontener. Kurwa, Johnny za budynek nie będzie jechał! Tutaj jest dźwig potrzebny! Kurwa, i będzie dźwig zabierał, bo mu ciężko kilka kroków zrobić! Potem w ich sprawie na radiu głos zabrał sam główny kierownik Zygmunt. Panie Johnny, proszę zostawić wszystko i jechać za budynek po kontener. Kurwa, dźwig będą zdejmować, bo za daleko do kontenera mają! Beton dzisiaj jedzie! Nie wpierdolicie mi się do roboty! Zygmunt był twardy. Chwycił za telefon i zadzwonił do mnie z tymi samymi instrukcjami. Wuja, Zygmunt do mnie na telefon zadzwonił. Kurwa, Johnny, nie widzisz, że robota jest? Beton jedzie! Ty słuchaj Zygmunta, to będziesz zimą w klapkach chodził! Wuja, ja też mam tu robotę. Ja nie mogę stać. To się połóż! Nie możesz stać, to się połóż! Dawaj, Johnny, na warsztat!